No, jesteśmy prawie w centrum Antwerpii. Teraz udajemy się w kierunku Starego Miasta. Tu jest most zwodzony. Tutaj trzymasztowy żaglowiec stoi. Teraz jego nazwę zobaczymy, jak przybliżę. Taka mała wycieczka po...
Szymon?
Co?
Z drugiej strony też są śluzy? Bo tu jest śluza normalnie stara. I jeszcze te maszyny tu stoją, tak jak kiedyś były.
Tu jest latarniowiec.
Albo przestawili, wiesz, co są chyba, może to działało kiedyś.
Kiedyś to bardzo dawno,
Stamtąd jakby śluza byłoby lepiej.
który stawiany był. No to przejdziemy tam.
A, widzisz. Teraz widzę, o czym wiedział. To był most obrotowy.
A, no widzisz, żeby mogły wypłynąć.
Teraz punkt.
A ciekawe, czy on działa, nie? No to jest latarniowiec, który jest stawiany na wodzie.
Chyba koła.
Latarnie stare już, jako muzeum.
Wydaje mi się, że skoro jest szlaban, to chyba działa.
Kiedyś chyba boi nie było. Coś, coś niespotykanego. Że ja nie będę dużo opowiadał, bo akurat nie wiem dokładnie, ale z którego roku on pochodzi, ale jest nitowany, no to na pewno nie jest młodziutki. Już jako zabytek postawiony. Widzimy u góry latarnię. I stawiany był przy wejściu do portu albo troszeczkę dalej, żeby tor wodny sygnalizować, gdzie jest tor wodny. No widzimy, że jeszcze kadłub nitowany, to musi być to wiekowy statek. No, obrotowy most w Antwerpii. A widzimy tam koło jezdne.
Mechanizm.
Jeżeli działa to tylko okazjonalnie, bo zobacz, tu są pokrywy zrobione z blachy, musiały być zdjęte, żeby on się zamknął.
Jeżeli to na pewno to zdejmują, żeby wyp-, no ale te muszą się jakoś wydostać, co tu są, nie? To na pewno jeszcze, jeszcze jest używane. Tu spotkałem małą ciekawostkę. Zaraz pokażę go dokładnie. Kiedyś się tak sterowało. Na rufie sternik musiał zostać. Widzimy ster, płetwę steru, łańcuch. Oczywiście to już jest zabytek. No i cały mechanizm. Widzimy, że to na stalówkach. To jeszcze służy jako wycieczkowy z jednym masztem. A widzimy charakterystyczną windę kotwiczną na dziobie. A zaraz zobaczymy, jak wygląda dziób. O, widzimy dwie kotwice. No i tak ta perełka wygląda. Można nazwać go perełka mórz i oceanów.